Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w logo piwie. E, browar Alternatywa. E, nie trzeba go przedstawiać. E, piwa gościły na kanale, był nawet wywiad e, z W F D P, a w sumie dwa wywiady tak naprawdę, e, z różnymi przedstawicielami browaru Alternatywa. No to dzisiaj kolejne piwo z browaru Alternatywa. E, piwo, które mi osobiście się wydaje naprawdę interesujące. Zobaczymy, czy będzie tak rzeczywiście. Wiele na to wskazuje, że tak będzie. Piwem, o którym mowa, jest Happy Hoppy. Happy Hoppy, czyli Happy Milkshake z kafirem i kardamonem. Dokładnie tak na etykiecie zostało napisane. I generalnie można powiedzieć, że jest to milkshake pale ale po prostu. Dlatego, że mamy tutaj <clears throat> napisane piwo jasne typu ale. No więc milkshake pale ale. Wszystko na to wskazuje. Z ciekawymi dodatkami. Mamy kafir, mamy kardamon, ale nie tylko, bo mamy też amerykańską citrę. Co na temat tego piwa możemy przeczytać? szesnaście stopni Plato ekstrakt, alkohol cztery i pół procent. Parametry wskazują na to, że będzie pełnia, będzie słodycz. I może w sumie tak powinno być. Piwo pasteryzowane, niefiltrowane. Składniki: woda, słód jęczmienny, pale ale monachijski, biskuit karmelowy siedemdziesiąt pięć, płatki owsiane, laktoza, kafir, kardamon, chmiel citra, drożdże U S zero pięć. Data przydatności czternastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, warka numer jeden tego piwa, jak tutaj wnioskuję z tego, co na etykiecie napisano. Nie powiem, ile piwo kosztowało, ponieważ otrzymałem je w prezencie od browaru Alternatywa, za co serdecznie dziękuję i ślę pozdrowienia w kierunku Rudy Śląskiej. Mamy również firmowy kapsel, bardzo ładny, <clears throat> jak to zwykle w przypadku Alternatywy, zatem sięgam po swój magiczny otwieracz, no i biorę się za otwieranie. Piwo otwarte, też żadnego problemu. Kapsel raz jeszcze pokażę z bliska. Naprawdę ładny, fajny. Przyjemnie wyglądają kapsle z Alternatywy. W ogóle dużo mamy przyjemnych, ładnych kapsli na rynku. Co w aromacie z butelki? No jest citra wyczuwalna. Taka tropikalno-cytrusowa nuta. Nawet bym powiedział, że bardziej tropikalna niż cytrusowa. Możliwe, że też kafir to trochę, trochę podkręca. Jest owocowo generalnie, tak słodko-owocowo.
Nie jest ten aromat z butelki przesadnie intensywny, ale czuć chmiel dość wyraźnie i właśnie takie nuty tropikalno-cytrusowe, lekko słodkie. Zobaczymy, jak będzie po przelaniu do szkła. Piwo tamże trafia. Od razu tutaj mogę pokazać do kompletu niejako z piwem firmowe szkło z browaru Alternatywa, takie Teku z Krosna. Bardzo ładne oczywiście szkło. Również za to szkło dziękuję i pozdrawiam raz jeszcze browar Alternatywa. Co w aromacie ze szkła? No jest owocowo. Teraz chyba dopiero wychodzą te przyprawy bardziej, dlatego że one tak nieśmiało gdzieś z tej butelki, bardziej było czuć chmiel właśnie. A czuć teraz właśnie takie nuty orientalne trochę. Myślę, że tutaj jak najbardziej adekwatne. One się przeplatają z tymi akcentami cytrusowo-tropikalnymi, odchmielowymi. Ale jest taki, taki, taka orientalno-korzenna nuta. Czyli myślę, że tutaj kafir z kardamonem rzeczywiście grają. Bardzo delikatnie gdzieś tam jest zaznaczona mleczność laktozy. Ona w aromacie jakoś nie jest bardzo wyraźna, jednak ten aromat jest zdominowany przez akcenty przyprawowo-owocowe, odchmielowe, co jest fajne oczywiście. Jeśli chodzi o barwę piwa, zwykle od tego zaczynam. Zacząłem od aromatu ze szkła. Barwa jest przyjemna, to jest takie lekko przybrudzone złoto. Z waszego punktu widzenia to piwo się wydaje oczywiście ciemniejsze i trzeba brać na to poprawkę. Widać, że ono jest dość gęste. Widać to nawet po tym, jak się tutaj zachowują te pęcherzyki z piany. Sama piana nie jest zbyt imponująca, dlatego że się zredukowała do takiej warstewki cieniutkiej i ciężko w zasadzie w tym momencie ją oceniać, aczkolwiek nawet jest troszeczkę lacingu miejscami, także tutaj to trzeba zaliczyć na plus. Próbujemy zatem. Happy Hoppy, dobrze mówię? Tak, Happy Hoppy, czyli Happy Milkshake z kafirem i kardamonem z browaru Alternatywa. Wasze zdrowie. No, jest słodko. Mm. Nawet bardzo słodko. Przy czym mm, mamy dla tej słodyczy delikatną, delikatną kontrę e, w postaci delikatnej goryczki. Przy czym ta goryczka jest naprawdę mega delikatna i mega krótka. W zasadzie em, powiedziałem goryczka. Może nie do końca słusznie. To jest raczej takie Takie wrażenie delikatnej cierpkości gdzieś tam na finiszu. To nawet nie jest taka typowa goryczka chmielowa. Widać, że oni tutaj typowo, typowo poszli w słodkie piwo. Zresztą na etykiecie nawet napisano o tym, dlatego że napisano: prezentujemy Wam piwo niegoryczkowe, słodkie, gładkie, a przy tym wzbogacone amerykańskim chmielem, kardamonem oraz kafirem. I ono rzeczywiście jest niegoryczkowe wybitnie. Jest naprawdę słodkie, naprawdę słodkie, czuć taką mm, słodycz na poły laktozową, na poły odsłodową. Wręcz bym powiedział, że troszkę jest takie syropowe w odczuciu. Mm, czuć, że ono jest dość gęste tak naprawdę. Bardzo gładkie, bardzo nisko zgazowane, co myślę tutaj świetnie pasuje do charakteru tego piwa. Płatki owsiane też pewnie tutaj nam dodają jeszcze tej gładkości. Dla osób, które nie wiem, są znudzone intensywną goryczką albo które w ogóle nie szukają intensywnej goryczki, tylko szukają właśnie takiego piwa słodszego, z dość wyraźnie zaznaczonymi <clears throat> akcentami owocowymi i przyprawowymi, myślę, że powinny po to piwo sięgnąć. Ono jest ciekawe, ono mi smakuje. Ja lubię czasami wypić coś naprawdę słodkiego i wcale nie musi to być jakiś wyklejający ris czy porter bałtycki, czy barley wine. Może to też być takie piwo o niskiej zawartości alkoholu, cztery i pół procent. Więc to jest bardzo lekka rzecz, a jednocześnie bardzo wyrazista i bardzo pełna w tej swojej słodyczy. Bardzo fajne nutki przyprawowe na finiszu, takie mm, trochę korzenne, troszkę takie cytrusowo-orientalne. Myślę, że tutaj ten kafir właśnie to wnosi. Do tego mamy citrę, która przecież w aromacie się zaznacza dość mocno i w takim posmaku w ustach, delikatnie cytrusowo-tropikalnym również. No, pachnie to piwo naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo ciekawie. I cytrusy, i tropiki, i przyprawy, i ta nuta korzenna z kardamonu wychodzi.
Jest naprawdę ciekawie. To jest smaczne piwo. Lubię coś takiego od czasu do czasu wypić. Więc jeżeli ktoś jest zwolennikiem albo chciałby po prostu raz na jakiś czas troszkę się zresetować od tej goryczki, tych wszystkich bardzo wyraziście chmielowych, goryczkowych historii, to myślę, że jak najbardziej Happy Milkshake z kafirem i kardamonem jest bardzo, bardzo ciekawą propozycją. Mi to piwo naprawdę smakuje. Myślę, że znajdą się osoby, dla których będzie zbyt jednowymiarowe, to znaczy zbyt słodkie i za mało goryczkowe również, ale w tym konkretnym przypadku mi to naprawdę odpowiada. Także jeżeli piliście to piwo, a być może niektórzy z Was pili, to podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach pod filmem. A już w najbliższą sobotę, jeżeli żadnego trzęsienia ziemi nie będzie, widzimy się na Beer Geek Madness we Wrocławiu, w Zaklętych Rewirach. Także jeżeli będziecie, to oczywiście zachęcam do przybijania piątek i tego typu, tego typu zachowań. Moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie. Myślę, że to może być ciekawa impreza w tę sobotę z różnych względów. Pozdrawiam Was serdecznie. Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć.